Nie ma kurwa, teraz ja.
Prawie, prawie.
Stop.
Jest start?
Mhm.
Stop. Dostał?
W rękę.
W rękę, w rękę, w rękę.
Dobra. Stop.
Śmieć jebany, dawaj następny challenge, już mnie nie podoba mi się.
Zupa! My tu szola trzy.
Ale widzowie, zanim przejdziemy do kolejnego challenge'u, mamy dla was bardzo ważną informację.
A konkretnie właśnie ruszył nowy sezon Fortnite rozdział siódmy na fali, w którym jest wiele nowości i zmian.
Oczywiście nowe miejsca na nowej mapie, inspirujące się najbardziej popularną częścią zachodniego wybrzeża U S A. Bulwar Battlewood lub konspiracyjny kanion. A do tego możecie spotkać się ze zmiennym kształtem burzy.
W tym sezonie po raz pierwszy będzie możliwość jeżdżenia vanem restartu oraz możliwość samodzielnego podnoszenia się.